I witam serdecznie, ale coś bliżej teraz słychać, tak?
Bliżej, bliżej, bliżej.
Przede wszystkim chciałbym serdecznie podziękować zarządowi, panu prezesowi za zaproszenie na to spotkanie wielkanocne. Tym bardziej jest mi miło, że bardzo dobrze i z dużą, dobrymi wspomnieniami pamiętam nasze poprzednie spotkanie, spotkanie wigilijne. Stąd <clears throat> jednocześnie chciałbym powiedzieć, że ponieważ moi szanowni przedmówcy, <clears throat> a szczególnie ksiądz proboszcz, panie mówiły o istocie tych świąt wielkanocnych. Nie będę na ten temat mówił, ponieważ nawet nie podejmuję się więcej powiedzieć niż to, co powiedzieli moi przedmówcy. Dlatego ograniczę się do życzeń. Nie czas na przemówienia, jest czas na życzenia. Dlatego chciałbym Państwu wszystkim złożyć jak najlepsze życzenia wielkanocne. Przede wszystkim spokojnych, zdrowych świąt w gronie rodzinnym, w gronie przyjaciół, w gronie znajomych, a żeby one przebiegały spokojnie, zdrowo i ku zadowoleniu wszystkich nas. Dziękuję bardzo.